Nie tak dawno na naszym kanale pojawił się materiał z top 5 kartami graficznymi w sklepie morele.net. Odcinek ten wywołał wiele kontrowersji, a ja w ramach rekompensaty postanowiłem, że nagram jeszcze jeden materiał, który tym razem będzie pokazywał moje osobiste wybory. I dziś do takiego odcinka Was serdecznie zapraszam. Listę modeli otwiera najtańsza karta graficzna w tym zestawieniu. Zotac GeForce GTX 1050 Ti w wersji mini.
To jedyna karta zestawienia, która jeszcze nie trafiła do moich rąk, jednak biorąc pod uwagę opinie kupujących i recenzentów, mogę tę kartę z czystym sumieniem polecić. Zotac Mini z układem Pascal GP107 to kompaktowa karta graficzna, nie wymagająca zasilania PX6 pin. Jej oczywistą zaletą jest rozszerzona gwarancja w trybie 2+3. W tej cenie absolutny must have, o ile nie należycie do osób, które szukają najcichszej konstrukcji GPU.
Mając do dyspozycji 900 zł, wybór jest bardzo prosty. Gigabyte Radeon RX 470 G1 Gaming.
Kilka dni temu recenzja, a już dziś udział w topce. Trzeba przyznać, że dobra pasa Gigabyte RX 470 G1 Gaming trwa w najlepsze. I nie tylko widać to po statystykach sprzedażowych, ale także po opiniach kupujących. Jest to jeden z najtańszych modeli wyposażonych w układ Polaris 10. Wyróżnia się efektywnie pracującym chłodzeniem, niezłą jakością wykonania i delikatnym fabrycznym overclockingiem. Na plus należy także odnotować podatność na undervolting i półpasywny tryb pracy wentylatorów. Więcej o niej dowiecie się oglądając naszą recenzję.
Wybór numer 3. MSI RX 480 z końcówką Gaming X.
Kolejny przedział cenowy i kolejny Radeon, tym razem RX 480 w wersji 8GB od MSI. Uznałem, że warto ominąć model 4GB i dołożyć trochę pieniędzy do bardziej przyszłościowego wyboru. Gaming X od MSI to karta kompletna, nie tylko oferująca na starcie wysoką wydajność, ale także cicha i chłodna. Niespodzianką jest to, że jeden z najlepszych modeli RX 480 jest tak dobrze wyceniony. Biorąc pod uwagę to, o czym mówię, ciężko będzie konkurencji zawalczyć z produkcją MSI.
Znowu Gaming X, znowu MSI, ale tym razem GeForce GTX 1060.
Wielkie porównanie niereferencyjnych wersji GTX 1060 pokazało, kto rządzi obecnie na rynku. I chociaż zabrakło tam kilku ciekawych modeli, to stawiam dolary przeciw orzechom, że żaden z nich nie prezentowałby się tak dobrze jak Gaming X od MSI. Wysokie fabryczne OC, stylowy wygląd, niskie temperatury rdzenia i wyśmienita kultura pracy. Mógłbym tak długo wymieniać. Szkoda, że w przeciwieństwie do RX 480 od MSI, GTX 1060 tej produkcji jest tak wysoko wyceniony. Chociaż zawsze możecie wybrać model bez OC, tańszy o 100 zł.
Zestawienie zamykamy najdroższą kartą graficzną. Palit GeForce GTX 1070 GameRock.
Ale jak to? Palit wieńczy tę klasyfikację? Otóż tak, to model karty, który moim zdaniem był największą sensacją 2016 roku. Bardzo wysoka opłacalność zakupu, wyborna kultura pracy wynikająca z rozbudowanego systemu chłodzenia, dual BIOS i niezła sekcja zasilania. Może jej wygląd nie należy do cieszących oko, ale to kwestia czysto subiektywna. Mogę Wam zdradzić na sam koniec, w takim małym sekrecie, że tę kartę użytkuję od dobrych kilku miesięcy i nadal nie potrafię znaleźć jej słabych stron.
No i to wszystko, moi kochani. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że chociaż w części zgadzacie się z moimi wyborami. A jeżeli nie, macie prawo do wyrażenia własnej opinii. Z chęcią napiszcie o tym w komentarzu pod filmem. Do zobaczenia. Już niedługo widzimy się w kolejnym takim materiale na kanale moreleTV.